Poniedziałek, dwudziestego szóstego marca, Joanna Dudzik. Dzień dobry. Rozpoczynamy wiadomości raciborskie dzisiaj w programie. Środki na kulturę i sport rozdysponowane. Koncert charytatywny dla chorego Tomka i podsumowanie tegorocznej akcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Powiat raciborski na Międzynarodowych Targach Turystycznych w Katowicach. sześćdziesiąt tysięcy złotych na kulturę i prawie trzysta tysięcy złotych na sport. Miasto przyznało dotacje na zadania publiczne w dziedzinie kultury, kultury fizycznej i sportu na ten rok.
Do konkursu o przyznanie dotacji na zadania publiczne w dziedzinie sportu zgłosiły się dwadzieścia trzy podmioty. Komisja konkursowa, biorąc pod uwagę między innymi kryteria merytoryczne, społeczne, finansowe, a także analizując terminowość rozliczania się z dotacji udzielonych wcześniej, wyznaczyła siedemnaście z nich i właśnie im przyznała środki na ten rok. Najwięcej, bo aż osiemdziesiąt cztery tysiące na swoje działania otrzymał Miejski Klub Zapaśniczy Unia Racibórz. Drugą co do wielkości dotację, to jest sześćdziesiąt tysięcy złotych, otrzymał M K S S M S Wiktoria. Raciborskim piłkarkom, to jest Towarzystwu Piłkarskiemu Unia, przyznano trzydzieści pięć tysięcy. dwadzieścia tysięcy złotych to pula dotacji dla A Z S Rafako. Środki w kwocie poniżej tego progu, to jest kolejno w wysokości siedemnastu, dziesięciu, dziewięciu i ośmiu tysięcy otrzymali K S Silesia, L K S Studzienna, L K S Ocice i Klub Olimpijczyka Sokół. W granicy siedem tysięcy złotych dotacji otrzymały natomiast kluby Markowice, Brzezie, Towarzystwo Belfer i Wicher Płonia. pięć tysięcy i mniej przyznano Cykloklubowi, U K S Siódemce, P T T K Ziemia Raciborska i T K K F Rafako. Najmniej, bo dwa tysiące złotych otrzymała Pomocna Dłoń.
Natomiast w dziedzinie kultury w tym roku dofinansowane zostały zadania dziesięciu podmiotów. czternaście i pół tysiąca złotych dostało Stowarzyszenie A S K, piętnaście tysięcy, ale na realizację dwóch zadań przyznano grupie Rosynant, dziesięć tysięcy Opolskiemu Bractwu Rycerskiemu, po cztery i pół tysiąca złotych dostała parafia pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa i Stowarzyszenie Źródło. Resztę, to jest dziesięć tysięcy złotych, rozdysponowano na realizację zadań pozostałych pięciu organizacji. To jest Kurkowemu Bractwu Strzeleckiemu, parafii pod wezwaniem Świętego Paschalisa, Związkowi Chórów i Orkiestr, Stowarzyszeniu Horyzont i parafii pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Szczegóły co do rodzaju zadań, na jakie przyznane zostały dotacje, dostępne są na internetowym serwisie Urzędu Miasta Racibórz.
Miejski Klub Zapaśniczy Unia Racibórz wraz z zacnymi sponsorami zaprasza na Międzynarodowe Mistrzostwa Polski Juniorów w zapasach w stylu klasycznym Racibórz dwa tysiące siedem. Uczestnicy z pięciu krajów walczyć będą w sobotę, trzydziestego pierwszego marca od dziewiątej rano na matach Osiru przy Łąkowej. Uroczyste otwarcie mistrzostw o piętnastej trzydzieści. Zapraszamy.
Krzyżem za zasługi w odnawianiu i szerzeniu tradycji Legionów, przyznanym przez Czechosłowackie Stowarzyszenie Legionistów, odznaczony został poseł Andrzej Markowiak. Dekoracja nastąpiła w piątek w Wodzisławiu Śląskim przy okazji uroczystości związanych z obchodami sześćdziesiątej drugiej rocznicy zakończenia działań wojennych. piętnaście tysięcy złotych tyle udało się zebrać w tę sobotę na pomoc w spełnieniu marzenia chorego Tomka. Raciborskie Centrum Kultury i Grupa Rosynant zorganizowało koncert charytatywny wspierający działania Fundacji Mam Marzenie. Impreza poprzedzona była oficjalnymi podziękowaniami oraz podsumowaniem tegorocznego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Choć od finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy minęły już ponad dwa miesiące, to właśnie w ten weekend raciborski sztab oficjalnie rozliczył tegoroczny finał i złożył podziękowania wszystkim, którzy przyłączyli się do akcji. Niestety zawiedli wolontariusze i pozostałe osoby, które miały swój udział w powodzeniu tego piętnastego finału. Frekwencja na spotkaniu była bardzo niska.
Pokazujemy wszystkie możliwe opracowania, obliczenia, kto ile zebrał, kto najwięcej, kto najmniej. Dziękujemy jeszcze raz wszystkim oficjalnie, dlatego że ten proces wyrwania podziękowań z fundacji dla naszych lokalnych, powiedzmy, darczyńców troszeczkę trwa, stąd takie opóźnienie dwumiesięczne. Natomiast o nikim nie zapomnieliśmy, dla wszystkich czekają odpowiednie laurki. Dzisiaj wielkie święto wszystkich tych, którzy przyczynili się do tego, że osiągnęliśmy sukces, bo przypominam, że zebrana kwota jest jedną z największych z ostatnich lat.
Najważniejszym celem sobotniego spotkania było przyłączenie się do działań Fundacji Mam Marzenie. Wolontariusze R C K i Grupa Rosynant zorganizowali tego wieczoru aukcję i charytatywny koncert, aby zebrać pieniądze na spełnienie marzenia chorego Tomka, który pragnie pojechać do Disneylandu. Inicjatywa wyszła od strony jednej z wolontariuszek orkiestry, która jednocześnie uczestniczy w działaniach Fundacji Mam Marzenie.
Pracuję w fundacji od stycznia tego roku i póki co mam na swoim koncie czterech marzycieli, z czego dwóch już udało się spełnić marzenia, ale oddział katowicki funkcjonuje już od dwa tysiące piątego roku i ma na swoim koncie ponad osiemset marzeń, spełnio-, przepraszam, ponad osiemdziesiąt spełnionych marzeń. W Polsce jest jeszcze kilka takich oddziałów, właściwie w każdym większym mieście. Na świecie W tą akcję w fundacji jest zaangażowanych trzydzieści krajów, więc w sumie daje to ponad sto tysięcy spełnionych marzeń już.
O czym marzą takie dzieci?
E, o czym marzą z reguły dzieci? Przeróżnie. My mamy w fundacji takie cztery kategorie, w których dzieci wybierają sobie marzenie. To jest kimś dziecko chciałoby być i przykładowo w zeszłym tygodniu udało się spełnić marzenie Karoliny, która chciała być aktorką i chciała zagrać w serialu Pierwsza Miłość i zagrała. Później druga kategoria to jest chciałbym zobaczyć i tak jak Tomek, który chce pojechać do Disneylandu. Jest dosyć sporo takich marzeń. Dzieci chcą jechać do Rzymu, do Grecji, czasami nad Polskie Morze i to też już jest dla nich wielkie marzenie. Chciałbym dostać często laptopy, PlayStation i inne bajery.
Na spełnienie marzenia Tomka w sobotni wieczór w Raciborskim Domu Kultury Strzecha udało się zebrać prawie półtora tysiąca złotych.
Przesyła, to jest potężna dla nas pomoc, dlatego że sami z kolei będzie można
To jednak zaledwie jedenaście procent potrzebnej kwoty. O pozostałą część w dalszym ciągu zabiegać będzie fundacja.
to jest, nie rozpoznałem od razu, ale...
Decydujesz, co, gdzie, z kim, ale czy myślisz, co potem? H I V. Ludzki wirus upośledzenia odporności. Od wykrycia pierwszego przypadku w Polsce zakaziło się nim dziesięć i pół tysiąca osób. Ponad tysiąc osiemset z nich zapadło na AIDS, zespół nabytego upośledzenia odporności. Połowa już nie żyje. To dane oficjalne, rzeczywistość jest jeszcze smutniejsza. Dla wirusa H I V nie ma barier i granic, nie ma szczepionki i uleczających środków farmakologicznych. H I V niszczy układ odpornościowy, powodując totalną bezbronność organizmu na drobnoustroje. Dostępne antyretrowirusowe lekarstwa jedynie spowalniają umieranie. Zainfekowanie płodu w łonie chorej matki, współżycie seksualne z zakażonymi, kontakt z zarażoną krwią przez wkłucia podczas przyjmowania narkotyków, wykonywania tatuaży i przekłuć uszu i innych części ciała to najczęstsze przyczyny zachorowań. Każdego dnia przybywa ich na świecie czternaście tysięcy, a osiem tysięcy osób codziennie umiera. Nie bądź lekkomyślny. H I V i AIDS to nie przeszłość, to nie fikcja, to ciągle nieuleczalna i śmiertelna choroba.
Drugie Dni Kultury w ramach obchodów Rok Józefa von Eichendorffa rozpoczynają się jutro w Zespole Szkół Ogólnokształcących numer jeden w Raciborzu. Tegoroczne dni odbędą się pod hasłem Twórczość romantyczna jako element kultury europejskiej. Dokładny harmonogram spotkań znaleźć można na internetowej stronie w w w kropka powiat raciborski kropka p l.
Powiat raciborski już wkrótce zaprezentuje się na międzynarodowych targach turystycznych Silesia Tour dwa tysiące siedem. Targi te to jedna z najważniejszych imprez turystycznych w Polsce. Zlokalizowana w samym sercu Śląska skupia turystyczne oferty wystawców z całego świata.
W latach dwa tysiące cztery dwa tysiące sześć powiat raciborski realizował projekt Turkom dotyczący rozwoju bazy turystycznej na terenie regionu raciborskiego. Efektem tego projektu dla powiatu raciborskiego jest system wystawienniczy, jak również szereg gadżetów i ulotek promujących walory turystyczno-krajoznawcze ziemi raciborskiej i film promujący też walory pod tytułem Ziemia Raciborska zaprasza. Efekty tej pracy zapowiadaliśmy pod koniec ubiegłego roku i na początku tego roku, że będziemy promować intensywnie na imprezach targowych dotyczących branży turystycznej i właśnie w najbliższy piątek wybieramy się na targi turystyczne międzynarodowe Silesia Tour dwa tysiące siedem do katowickiego Spodka. Powiat raciborski będzie się wystawiać pod hasłem Zielona Oaza Kultur, tak jak brzmi właśnie hasło promocyjne powiatu raciborskiego. Swoje walory prezentować będziemy wspólnie z innymi śląskimi miastami i powiatami w ramach regionalnego stoiska województwa śląskiego. W piątek również zaplanowano o godzinie piętnastej trzydzieści konferencję prasową Śląskiej Organizacji Turystycznej z udziałem marszałka Mariana Ormańca. Podczas tej konferencji dyrektor S I O T-u pani Agnieszka Sikorska prezentować będzie produkty turystyczne całego regionu śląskiego, w tym między innymi to, co do zaoferowania turystom ma ziemia raciborska. Razem z nami w piątek na targach obecne będą zespoły artystyczne z terenu ziemi raciborskiej. W godzinach od trzynastej do siedemnastej zaplanowano prezentację ziemi raciborskiej właśnie od strony kulturalnej i tak wybierają się z nami zespół wokalny Miraż z Młodzieżowego Domu Kultury w Raciborzu, zespół folklorystyczny Tworkauer Eiche z Tworkowa, jak również zespół Uśmiech z Gzoksitów w Tworkowie.
Wielu z Was przy rozliczeniach z fiskusem w ubiegłym roku zdecydowało się przekazać jeden procent należnego podatku na konto Fundacji na rzecz Szpitala Rejonowego w Raciborzu. Głównie dzięki tym wpłatom zakupiono aparaty E K G, wagi elektroniczne, zestaw komputerowy, urządzenia monitorowania oddechu niemowląt i stół zabiegowy. W znacznej części z tych wpłat zrealizowano program badań mammograficznych dla kobiet. Potrzeb jest coraz więcej, dlatego nie wahaj się i zrób to samo w tym roku. Zasil konto Fundacji Organizacji Pożytku Publicznego, która prowadzi i wspiera inicjatywy zmierzające do podniesienia zdrowotności i do zakończenia budowy szpitala. Tylko jeden procent podatku za ubiegły rok. Ty też możesz być pacjentem raciborskiego szpitala, więc zainwestuj w siebie, postaw na zdrowie.
A już teraz zapraszam Państwa na filmowe zapowiedzi raciborskich kin i prognozę pogody. Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie wiadomości. Ja się z Państwem żegnam i życzę przyjemnego wieczoru.